Zanim przejdziemy do kolejnego zadania, to przeanalizujmy sobie pewne twierdzenie. Mówi nam ono o tym, że jeżeli mamy ułamek nieskracalny w takiej postaci, czyli m przez n, to ten ułamek będzie miał rozwinięcie dziesiętne skończone tylko wtedy, gdy liczbę n, czyli to, co znajduje się tutaj w mianowniku, możemy zapisać w takiej postaci, czyli mamy 2 do pewnej potęgi k razy 5 do potęgi l. No i my w naszym zadaniu mamy stwierdzić, czy na podstawie tego twierdzenia ułamek 633 320 ma rozwinięcie skończone, czy też okresowe. To spójrzmy. Jeżeli chodzi o literkę n, to widzimy, że ona znajduje się tutaj w mianowniku, czyli nasze n jest równe 320. Rozłóżmy sobie zatem tą liczbę na czynniki pierwsze, czyli tak zapiszmy, że 320 możemy podzielić przez 2 i wówczas otrzymamy 160. 160 przy dzieleniu przez 2 da nam 80. 80 na 2 to 40, 40 na 2 to 20, 20 podzielić przez 2 da nam 10, 10 można podzielić przez 2 otrzymamy 5 i 5 podzielić przez 5 otrzymamy 1. Czyli to oznacza, że tą liczbę 320 możemy zapisać, że mamy tak raz, 2, 3, 4, 5, 6 dwójek, czyli jako 2 do potęgi szóstej razy 5 do potęgi pierwszej, ponieważ mamy tylko jedną piątkę. Czyli zobaczcie, że udało nam się tą liczbę, która była równa mianownikowi, rozpisać w takiej postaci 2 do pewnej potęgi razy 5, także do pewnej potęgi, czyli to oznacza, że ten ułamek będzie miał rozwinięcie skończone. Jeżeli spojrzymy sobie na ten drugi ułamek, to postąpimy dokładnie tak samo. Czyli nasze n jest równe 480, no bo ta liczba znajduje się w mianowniku, czyli to sobie rozłóżmy. Mamy tak, 480 na 2 to 240, przez 2 120, jeszcze przez 2, czyli 60. Podzielić przez 2 to 30, na 2 15, 15 przy dzieleniu przez 5 da nam 3 i 3 przez 3 da nam 1. Czyli to oznacza, że 480 możemy zapisać jako 2 do raz, 2, 3, 4 piątej potęgi razy 5 do pierwszej potęgi i razy 3 do pierwszej potęgi. Tak? Jeszcze mam tutaj trójkę, czyli tej liczby nie zapisaliśmy w takiej postaci, ponieważ tutaj nam jeszcze pojawiła się ta trójka, a to oznacza, że taki ułamek będzie miał rozwinięcie okresowe.